Prawie 100 tysięcy zakażeń w ciągu doby w jednym kraju USA, rekordowy wzrost zakażeń. Blisko 100 tysięcy przypadków. Po raz pierwszy od początku pandemii koronawirusa dobowy przyrost zakażeń w Stanach Zjednoczonych osiągnął niemal 100 tysięcy przypadków. W środę 4 listopada, Uniwersytet Johnsa Hopkinsa z Baltimore poinformował o 99 660 nowych infekcjach w USA. W sumie w USA do tej pory stwierdzono 9 477 239 zakażeń. W ciągu ostatnich 24 godzin zmarło 1112 osób, tym samym liczba zgonów wzrosła do ponad 233 650. Jak podaje Uniwersytet Hopkinsa, obecnie najgorsza sytuacja jest w północnych Stanach oraz w środkowo-zachodniej części kraju. Instytut IHME z Uniwersytetu w Waszyngtonie przewiduje, że do końca grudnia w USA prawdopodobnie będzie 325 tysięcy przypadków śmiertelnych, a do 1 lutego przyszłego roku liczba zgonów z powodu COVID-19 osiągnie 400 tysięcy.